Zagrałem koncert. Niektórzy z was, którzy znają mnie od dawna, wiedzą, że kiedyś robiłem muzykę i w gratisie do tej historii macie jeszcze historię z melanżu, który dział się po koncercie, bo ten melanż był dosyć mocny. Cała historia zaczyna się, kiedy dostałem telefon od mojego ziomka Draga, Drag Story. Stary, gram koncert w Krakowie, wbijasz jako mój hype man? Na początku byłem, że omega, super pomysł, ale po tym jak usłyszałem, z kim miałem nocować i w jakich warunkach, powiedziałem, że mam dentystę i że nie mogę, ale dzień przed koncertem zmieniłem zdanie i powiedziałem, że będę. <laughs> Więc zacząłem swoją podróż pociągiem i wybrałem sobie miejsce w strefie cichej, a byłem chory, a gdy jestem chory i siedzę w klimatyzacji, strasznie swędzi mnie gardło i podniebienie, przez co ciągle kaszlę i przez to musiałem wychodzić do toalety co chwilę, bo jednak byłem w strefie cichej i ciągle im kasłałem. W końcu dotarłem do Katowic, w których dział się ten event. Spotkałem się z Dragiem i jego ziomkami. Poszliśmy do Żabki, gdzie zakupiliśmy alkohol. W międzyczasie zagadałem do ciemnoskórych ziomków i powiedziałem coś w stylu: elo, dzisiaj gramy koncert w klubie na tej ulicy, wbijacie? Tylko że po angielsku. Ale no, niestety nie zrozumieli chyba tego, co powiedziałem i <laughs> nie przyszli. Mieliśmy około 2 godziny do zaczęcia się eventu, więc przeszliśmy się po mieście, zobaczyliśmy to słynne katowickie UFO i ogółem nie wiedziałem, że Katowice mają tyle wysokich budynków, bo serio dużo ich tam jest, ładnie jest w Katowicach. Wbiliśmy do Biedronki, gdzie kupiliśmy 7 energetyków i pracownicy byli bardziej zajęci barykadowaniem wyjścia niż potwierdzeniem mojego wieku na kasie samoobsługowej. Dosłownie wyjście było zabarykadowane, miałeś dosłownie 15 cm miejsca, żeby wyjść. No, była na środku wyjścia postawiona półka bokiem. No, nie wiem, stary, co się w tej Biedronce odpierdzielało. Chwilę posiedzieliśmy przed Biedronką, bo nie mieliśmy nic lepszego do roboty. I od teraz Drag nazywa się Mikołaj, bo dziwnie mi go tak nazywać. Postanowiliśmy iść już w stronę klubu, bo nie mieliśmy nic lepszego do roboty. Po drodze zahaczyliśmy o Żabkę i do klubu było niby tylko 40 minut drogi, ale ta droga w Katowicach jakoś strasznie dziwna, bo to idzie do góry, do dołu i się mega zmęczyliśmy przez te 40 minut. Po drodze weszliśmy jeszcze do jednej Żabki po alkohol dla innych znajomych Mikołaja. Chcieli oni czteropak jakiegoś piwa, a my chcieliśmy zrobić im mega super pranka i kupić dwa rompery 12%, ale rozmyśliliśmy się, bo to by się źle skończyło. Budynek, w którym miał się odbyć koncert, wyglądał jak jakaś melina i już miałem w głowie, że jedyny koncert, jaki zagramy, to będzie dla bezdomnych. Byliśmy tam z Mikołajem, gdzie wszyscy jego znajomi poszli na apartament, bo przyjechali tylko na koncert Mikołaja i nie obchodziły ich inne osoby, które tam grały. Wbiliśmy z Mikołajem pod ten klub, gdzie były otwarte drzwi na oścież i nikt nie pilnował wejścia do klubu, nikogo tam nie było. Pod klubem spotkaliśmy jakichś artystów, którzy mieli tam grać i zaczęli oni pić o 17 i z nimi będzie jeszcze śmieszny wątek, ale to za chwilę. Zaczęły się powoli schodzić ziomki, przyszedł też organizator, który przyniósł całe auto wody i jedzenia i pomagaliśmy mu to wnosić do klubu na backstage, o którym zaraz się wypowiem, bo był mega mocny. Było tam mega dużo znajomych, ziomków, co chwilę zbijałem z kimś pionę. Myślałem, że prawie nikogo tam nie będzie, ale po chwili serio, było mega dużo osób. Sam klub to była taka trochę melina i scena była dość mała.
Ale jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. Na początek były próby, ale organizacja była giga chujowa i tylko 5 z 12 artystów zagrało próby. I miałem być hype manem na nucie Mikołaja przy jego próbach i takiego ziomka Fimy, ale zbyt się zestresowałem i nie znałem nuty i mimo tego, że miałem mikrofon w ręku i byłem na scenie, to nawet nie zbliżyłem go do ust ze stresu. Nikt chyba tego nawet nie zobaczył, więc wywalone. Na barze były takie śmieszne dziadki. Ogółem ten klub miał vibe taki strasznie jak klub motocyklowy z GTA 5 online, jak wiecie, o co chodzi. I tak samo pracownicy wyglądali jeden do jeden jak z GTA. Nagle pojawił się ziomek, który prowadził swoją markę ubraniową. Nie miałem co robić, to sobie pooglądałem, co ma na sprzedaż i mega spodobała mi się koszulka, którą kupiłem i trochę pogadałem ze sprzedawcą. W tym czasie grało kilka ziomków, ale nie znałem ich muzyki, więc za bardzo mnie to nie interesowało. Z Mikołajem co chwilę wychodziliśmy przed klub i z powrotem do klubu. Totalnie nie wiedzieliśmy, co mamy ze sobą robić. Wchodziliśmy też co jakiś czas na backstage, na którym mieliśmy zostawione nasze rzeczy za lustrem, bo szczerze baliśmy się, że ktoś nas tam okradnie, bo stary, ten backstage to był skład na miotły, którego nikt nie pilnował, każdy mógł tam wchodzić. Zeszliśmy z powrotem z tego backstage'u do klubu i akurat okazało się, że było podpisywanie plakatów przez artystów dla osób z jakimś chyba biletem premium, gdzie wślizgnąłem się ja i podpisałem się komuś na plakacie, więc jeżeli ta osoba ma ten plakat z moim podpisem, to pozdrawiam. Totalnie nie znałem osób, które tam grały, więc co chwilę podbijałem do ziomka z ubraniami i obczajałem ciuszki, jakie miał na sprzedaż i okazało się, że byłem jedyną osobą, która coś od niego kupiła i było mi mega smutno. Powiedziałem mu, że pomyślę i że może kupię jeszcze bluzę. Za koszulkę dałem już 120 zł, a za bluzę chciał 300, ale zaraz wrócimy do tego. Nikt, kogo znaliśmy, tam dosłownie nie grał, więc grupką 6 osób poszliśmy do KFC, które było obok klubu, gdzie ja kupiłem sobie shake'a, a oni dosłownie szwedzki stół. Z nami był taki fotograf z aparatem, który dał mi swój aparat na chwilę i zrobiłem 100 zdjęć, jak Mikołaj jadł. I okazało się, że ziomek od ubrań już zwijał, bo nikt nie kupował jego ubrań, więc do niego poszedłem i wytargowałem się, że kupię bluzę za 280 zł. Dałem mu kasę, chwilę pogadaliśmy i od tego momentu miałem na sobie dwie bluzy, bo nie miałem gdzie zostawić swojej, bo by mnie okradli. Mikołaj kazał mi pójść na backstage, żebym zobaczył, czy nie ukradli nam rzeczy. Poszedłem tam i był tam jeden ziomek, który miał akurat grać koncert, ale on był tak pijany, że mówił, że jest w jakimś uniwersum i że on wychodzi z Matrixa. Nagle podszedł jego ziomek, który miał z nim grać, klepnął go po ramieniu. Ej stary, ty zaraz grasz ze mną koncert, idź na scenę. I sam był zdziwiony, prawie się wywalił. <laughs> Zamiast tego ziomka, który sprzedawał ubrania, pojawiła się, nie wiem, jakaś gotka, alternatywka z kolczykami i ubraniami. Próbowała mi sprzedać te ubrania, ale ja już się nie dałem naciągać, żeby <laughs> wydać więcej pieniędzy. Poza tym z nią był taki ziomek, który był cały w tatuażach, nawet miał na twarzy i był mocny ziomek. Ogółem na ich stoisku były nawet kolczyki na twojego Digidonga. Gdy zobaczyłem ten kolczyk, powiedziałem o Jezu i ziomek odpowiedział <laughs> mi na to, że to na pewno nie ma nic wspólnego z Jezusem, co mnie całkiem rozśmieszyło. <laughs> Nastał czas na mój pierwszy koncert, bo grał ziomek, z którym kiedyś miałem nagraną nutę i na całe szczęście nie było dużo osób pod sceną, bo jak przed było z 30, to teraz było z 6, więc no na luzie zagrałem swoją część. I szczerze, mega spoko, mega, mega fajne, każdemu polecam. Co? Nie, no w sumie co? Po tym ziomku grało dwóch ziomków, których słuchałem i pozdro dla was Lorian i Emonik. Tylko podczas pogo i skakania na ich nutach rozwaliłem sobie buta, co jest trochę smutne, ale Ogółem super energia i stary, kocham koncerty. Może kiedyś zrobię film o koncertach, bo byłem na wielu w sumie i fajne. Organizacja była tak niesamowita, że nikt nie stał na bramkach i każdy z zewnątrz mógł wejść sobie normalnie do tego klubu bez biletu. To było mega, tam chyba z 20 osób weszło totalnie bez biletów. Potem wbiły ziomki Mikołaja i każdy z nich był po cukierkach. Co chwilę byliśmy w innych miejscach, raz przy barze, raz na backstage'u, a raz przed klubem. Ogółem dużo nas było, bo byliśmy ekipą 8 osób, gdzie chyba jeszcze 3 jechały do nas autem. I to mówię o wszystkich osobach od Mikołaja. W międzyczasie Mikołaj na backstage'u poczęstował jednego z artystów wódą i ogółem sobie gadaliśmy tam, wajbowaliśmy w tym backstage'u. I potem nastał czas na koncert Mikołaja, który zagrał swój set. Byłem jego hype manem i miałem z nim zagrać jedną nutę. Na tym etapie byłem po czwartym energetyku, była już pierwsza w nocy i normalnie nigdy w życiu nie piję energetyków, no ale potrzebowałem tej energii i nie wiem, czy to przez ilość energetyków, czy przez to, jaka była godzina, czy cokolwiek, ale czasami omdlewałem, co jest dziwne, bo czegoś takiego nigdy nie miałem. Chyba że przy wstawaniu, jak za szybko wstawałem i miałem mało żelaza, to mi się robiło czarno przed oczami, ale to trochę, trochę inne to było. No i co, zagraliśmy z Mikołajem koncert, była mega energia i w sumie całkiem dużo osób pod sceną, ale okazało się, że nie zagrałem nuty z Mikołajem, bo DJ-ka coś zje... I ogółem Mikołaj grał jakoś za krótko. No ale byłem hype manem, więc chyba i tak git. Po nas grali jeszcze jedni ziomale, ale nie mieliśmy siły zostać i planowaliśmy iść na apartament. W tym samym momencie dojechali do nas ziomale autem, którzy byli, no trochę inni od reszty ziomków. Chociaż no żaden z nich nie był tam normalny. Na początku taki Klefisto chciał jechać hulajnogami na apartament, ale no nie działały, nie wiem czemu. Więc pojechaliśmy na dwa bolty i gdy jechaliśmy naszym boltem z jakimś Martinem, na każdych światłach zatrzymywała się przy nas BMK i kazała otwierać okno w dół. Gdy to zrobiłem, pytali się nas o drogę do jakiejś ulicy, a nikt z nas nie był z Katowic, więc nie wiedzieliśmy. Mimo tego prosili nas na każdym skrzyżowaniu, aż w końcu pojechali w inną stronę. Ej, wiecie, gdzie jest Bulic? Co? Gdzie? Bulic? Nasz kierowca wiózł nas strasznie naokoło i przez chwilę mieliśmy schizę, że nas porywa, ale dojechaliśmy i spotkaliśmy się z drugą połową osób i wbiliśmy w 11 osób na apartament i to był apartament z jednym pokojem, nie było tam dużo miejsca. Od razu jak wbiliśmy, jeden ziomal zaczął kręcić i próbowali mnie przekonać, żebym z nimi zapalił, ale odmówiłem, bo wiedziałem, że jakbym się na to zgodził, to bym nie zdążył na pociąg, nie ma szans. I było tam tych trzech ziomków, co przyjechało autem i każdy z nich był fanem kryształów, że tak powiem. I był tam taki ziomek o ksywie Alien, który był totalnie wystrzelony i jego twarz była bez emocji. Ziomek dosłownie wyglądał jak ufoludek. Gdy oni skopcili już to, co mieli skopcić, to trzech ziomków, jakby to powiedzieć, żeby nie dostać bana, mieli szczury na stole. Bardzo mi się to nie podobało i zastanawiałem się, gdzie ja jestem, co ja tu robię? Mikołaj próbował zamówić jedzenie do domu, ale o 3:00 w nocy w niedzielę, no nikt za bardzo nie dostarczał jedzenia. No ale byliśmy strasznie głodni z Mikołajem, więc wysłaliśmy Klefista z Alienem do Żabki Nano, bo była to jedyna otwarta opcja. I myśleliśmy, że nie ma szans, że oni sobie poradzą z czymś tak ciężkim jak Żabka Nano. Ale po jakiejś chwili wrócił Klefisto z dwoma paczkami chipsów, żelkami, energetykiem i wodą. I był naszym bohaterem. Chwilę później przyszedł Alien, nie wiem, czemu oni się tak rozdzielili. W ogóle w pewnym momencie ktoś zamknął Aliena na balkonie i on dosłownie patrzył bez emocji przez szybę, żeby mu otworzyć. Wyglądał jak animatronik z FNAFa. Był tam taki ziomek z babką i pomimo spożycia całego nie wyglądał on na ukopconego.
No na moje oko. I co chwilę walili wiadra w Minecraft, dosłownie co 15 minut. Wiedziałem, że nie zasnę w otoczeniu 11 ludzi, więc poszedłem o czwartej na pociąg. Od razu jak wszedłem do pociągu, to zasnąłem na 2 godziny, nawet nie pamiętam kiedy i zgubiłem klucze. Gdy wróciłem do domu, spałem 16 godzin w przerywanych odstępach czasu, co było dziwne, nigdy tak w życiu nie byłem zmulony. I to tyle z tej historii. Elo.